Cześć, siemanko, zapraszam na nowy filmik. Dziś będę robił pieczeń rzymską z jajkiem. Zapraszam. Sam już mam narychtowane kilo mięsa mielonego, mieszanego. Tero biera i sobie trochę doprawia. Dową jedno jajko, pieprzu, z dwa, trzy razy magą kapnąć, chilli, majeranek z dwie łyżeczki, soli łyżeczka, cebula suszona dwie łyżki. Teraz to fajnie wymieszamy. Jak już mamy wymieszane, dowamy natka pietruszki i jeszcze raz to fajnie przemieszamy. I jak już mięso mamy wymieszane z pietruszką i z przyprawami, układamy sobie w foremce, we której będziemy piec. Fajnie ugnieść. Boki też trochę wyłożymy. Tak, już fajnie nasza foremka mamy wyłożoną mięsem. Taki rance zrobić fajny. Jajka bierzemy i fajnie obkrowimy tu te białko. Tak mamy obkrone fajnie i teraz bierzemy i łowijamy sobie jajeczko bekonem. I jak już mamy jajka łowinięte w bekonie, układamy sobie je fajnie. I teraz bierzemy reszta mielonego i nakładamy na nasze jajeczka fajnie. Fajnie podociskać to se z boku wszędzie. I moja pieczeń już gotowa, by dają piek w piekarniku na sto siedemdziesiąt stopni. Przeszło godzina i opieka tyle wela woży, także zwożcie się wela woży. Jak woży kilo, to pieka godzina, a jak więcej, to więcej. Moja pieczeń już upiecono, smakuje dobrze na ciepło, na zimno, jest se lepiej. Ja wam życzę zdrowych, wesołych świąt, smacznego jajca, mokrego dingusa i do następnego filmiku. Cześć wam!